Nazywam się Marta. Po rozwodzie myślałam, że bliskość i intymność przestały istnieć dla mnie. Siedziałam sama w swoim mieszkaniu, próbując poukładać życie na nowo, i nie spodziewałam się, że mogłabym znów poczuć coś, co przypomina pragnienie. A jednak wszystko zaczęło się od jej obecności. Poznałam Anię przypadkiem. W pracy, przy wspólnej kawie. Nie było w tym nic wyjątkowego, a jednak jej sposób, w jaki patrzyła na ludzi, sprawił, że poczułam coś, czego dawno nie doświadczałam. Nie mówiłyśmy od razu o sobie zbyt wiele. Rozmowy były lekkie, codzienne, a mimo to w powietrzu unosiło się napięcie, którego nie potrafiłam nazwać. Pewnego dnia Ania zaprosiła mnie do siebie. Mieszkanie było pełne książek, miękkiego światła i zapachu świeżo zaparzonej herbaty. Siedziałyśmy na kanapie, oddalone od siebie o kilka centymetrów, a ja czułam, jak każdy ruch jej ręki, każdy uśmiech, sprawia, że moje ciało reaguje inaczej niż zwykle. To była cisza pełna znaczeń. Powiedziałam jej o swoim rozwodzie, o strachu przed bliskością, o tym, że kiedyś myślałam, iż nie potrafię już nikogo kochać inaczej. Ania słuchała uważnie, nie oceniając, nie spiesząc się. W pewnym momencie jej dłoń musnęła moją, najpierw niepewnie, jakby sprawdzając, czy mogę pozwolić sobie na gest. A ja nie cofnęłam się. Był to pierwszy, subtelny krok w kierunku czegoś nowego. Nie wiedziałam jeszcze, co dokładnie chcę czuć ani dokąd nas to zaprowadzi, ale po raz pierwszy od dawna poczułam, że mogę pozwolić sobie na bliskość. To nie była namiętność, którą znałam wcześniej, to było coś miękkiego, powolnego, odkrywającego. Każdy jej gest wywoływał we mnie mieszankę ciekawości, niepokoju i pragnienia. Tamta chwila nie zakończyła się niczym spektakularnym, a jednak zmieniła wszystko. Poczucie, że mogę jeszcze poczuć, że mogę pozwolić sobie na nowy rodzaj bliskości, było przytłaczająco intensywne. Wiedziałam, że jeśli zdecyduję się iść dalej, każda następna chwila z Anią będzie odkrywaniem siebie na nowo. Po tamtym wieczorze nie mogłam przestać myśleć o Ani. Nawet zwykłe wiadomości od niej wywoływały przyspieszony oddech, delikatne drżenie w dłoniach. Zdałam sobie sprawę, że to, co zaczęło się jako ciekawość, zmienia się w coś znacznie głębszego, trudniejszego do zignorowania. Po raz pierwszy od dawna poczułam, że mogę znowu ufać własnym emocjom. Kilka dni później spotkałyśmy się w małej kawiarni. Siedziałyśmy naprzeciwko siebie, obie świadome napięcia między nami, choć żadna nie chciała wypowiedzieć tego głośno. Jej uśmiech sprawiał, że czułam, jak moje serce bije szybciej, a drobny gest, kiedy przesunęła włosy za ucho, wydawał się zaproszeniem. Nie wiedziałam, czy powinnam zrobić krok, czy tylko pozwolić chwilom toczyć się swoim tempem. Zaczęłyśmy rozmawiać o drobiazgach, o ulubionych książkach, filmach, a każde słowo wypełniało przestrzeń między nami czymś niewypowiedzianym.
Jej spojrzenie nie opuszczało mojej twarzy, a ja coraz wyraźniej czułam, że pragnę być bliżej. Kiedy jej kolano przypadkowo zetknęło się z moim, nie cofnęłam się. Zamiast tego poczułam impuls, by położyć dłoń na jej dłoni, delikatnie, jakby sprawdzając, czy mogę pozwolić sobie na intymność. Ania nie odsunęła się. Wręcz przeciwnie, jej palce splecione z moimi były lekkim, cichym zaproszeniem. To był pierwszy moment, w którym poczułam, że ta bliskość może być czymś więcej niż tylko fizycznym gestem. Było w niej coś powolnego, subtelnego, co pozwalało mi odkrywać emocje, których nie znałam od czasu rozwodu. Po kawie wróciłyśmy do jej mieszkania. Nie spieszyłyśmy się. Każdy krok był przemyślany, a jednocześnie naturalny. Siadłyśmy na kanapie, blisko siebie, a ja pozwoliłam dłoni Ani przesunąć się po moim ramieniu. To było nowe i ekscytujące, wcale nie gwałtowne ani nachalne, ale pełne napięcia, które wywoływało przyspieszony oddech i świadomość ciała, jakiej dawno nie znałam. Zamknęłam oczy i w pełni poczułam moment. Nie wiedziałam, dokąd to zaprowadzi, ale pierwszy raz od dawna poczułam, że mogę pozwolić sobie na odkrywanie bliskości, której nigdy wcześniej nie doświadczałam. Każdy jej gest, każdy drobny dotyk był dla mnie jak odkrywanie nowego świata, powolnego, zmysłowego, kuszącego i pełnego napięcia, które jednocześnie uspokajało i rozbudzało zmysły. Tamte dni po spotkaniu w kawiarni były jak powolne podgrzewanie wody, napięcie między mną a Anią rosło z każdą kolejną wiadomością, każdym spojrzeniem, każdym przypadkowym dotknięciem podczas spotkań. Czułam w sobie mieszankę niepewności i ekscytacji, której dawno nie doświadczyłam. Po raz pierwszy od rozwodu nie musiałam się powstrzymywać przed pragnieniem, które wydawało się zarówno nowe, jak i znajome. Spotkałyśmy się wieczorem w jej mieszkaniu. Światło było ciepłe, miękkie, a zapach świeżo parzonej herbaty i lekki aromat świec tworzył atmosferę, w której każdy gest mógł stać się znaczący. Siedziałyśmy na kanapie blisko siebie, a ja czułam, że oddech Ani miesza się z moim. Jej obecność była jednocześnie kojąca i elektryzująca, jakbyśmy były równocześnie przyjaciółkami i kimś więcej, czego nie odważałyśmy się nazwać. Jej dłoń znalazła moją. Tym razem nie było w tym niepewności ani testowania, dotyk był pewny, zdecydowany, a jednocześnie subtelny. Poczułam, jak ciało reaguje na ten kontakt, jakby każda komórka nagle przypomniała sobie, czym jest bliskość. Zamknęłam oczy i pozwoliłam sobie poczuć jej ciepło, pozwoliłam sobie na drżenie, które nie było strachem, tylko ekscytacją. Rozmawiałyśmy szeptem, lecz słowa stawały się tłem dla wszystkiego, co niewypowiedziane.
Każdy gest, każdy ruch, każdy subtelny kontakt był jak eksploracja nowego terytorium. Nie spieszyłyśmy się. Było w tym coś powolnego, co sprawiało, że napięcie rosło w sposób naturalny, stopniowo, aż prawie było nam ciężko oddychać. Przesunęła swoją dłoń po moim ramieniu w dół, zatrzymując się tuż przy talii, a ja poczułam, że moje ciało reaguje samo, bez myśli, bez analizy, tylko reakcja. To było jednocześnie przerażające i fascynujące. Po raz pierwszy mogłam pozwolić sobie na bliskość z kobietą w pełni, na zmysłowe odkrywanie, nieporównywalne z niczym, czego doświadczałam wcześniej. Usiadłyśmy bliżej, nasze uda zetknęły się delikatnie, a ja poczułam ciepło i elektryzujące napięcie. Każdy gest Ani wydawał się znaczyć coś więcej, choć nie musiała nic mówić. W tym milczeniu była magia, bliskość, która była zarówno fizyczna, jak i emocjonalna, a zarazem zupełnie nowa. Kiedy wieczór dobiegł końca, wiedziałam jedno, coś we mnie się obudziło, coś, czego dawno nie czułam. I byłam gotowa odkrywać tę bliskość dalej, krok po kroku, powoli, z uważnością i pragnieniem, które z każdą chwilą stawało się silniejsze. Następny wieczór spędziłyśmy w jej mieszkaniu w ciszy, która wcale nie była pusta. Wręcz przeciwnie, wypełniała ją atmosfera napięcia, które od pierwszej chwili było namacalne. Ania przygotowała herbatę, a ja siedziałam obok niej na kanapie, czując ciepło jej ciała tak blisko mojego. To było zupełnie inne od wszystkiego, czego wcześniej doświadczyłam, nieśpieszne, pełne subtelnych gestów i świadomego przyzwolenia. Jej palce przesunęły się po mojej ręce, delikatnie, powoli. Nie było w tym pośpiechu ani gwałtowności, każdy dotyk był sprawdzaniem, subtelnym pytaniem, czy mogę iść dalej. Odpowiedź była we mnie, tak, mogła. Czułam, że mogę w pełni pozwolić sobie na ten rodzaj bliskości, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Rozmawiałyśmy tylko wtedy, kiedy chciałyśmy. Każde spojrzenie, każdy drobny gest stawał się częścią naszej historii. Czułam, jak zmysły reagują na każdy ruch Ani, sposób, w jaki przesuwała włosy za ucho, jak delikatnie opierała rękę o moje ramię, jak przybliżała się tylko na tyle, by czuć nasze ciała, ale nie naciskać. To było powolne odkrywanie, które budziło we mnie pragnienie i ciekawość, jakbyśmy odkrywały terytorium, które jest nasze, a jednocześnie nowe. Poczułam, że potrzebuję więcej kontaktu, subtelnego, zmysłowego, nienachalnego. Ania zauważyła to od razu. Jej palce lekko zesunęły się wzdłuż mojego ramienia, a ja odpowiedziałam delikatnym przesunięciem dłoni po jej plecach. Było w tym coś wzajemnego, coś, co nie wymagało słów, tylko świadomości i obecności. Każdy gest był jak rozmowa bez słów. Kiedy jej dłoń znalazła się na moim udzie, poczułam drżenie, które nie było strachem, a pragnieniem.
To było odkrycie, że bliskość może być powolna, świadoma i pełna napięcia, które jednocześnie uspokaja i rozbudza. Nie musiałyśmy spieszyć się ani mówić wszystkiego głośno. Cisza między nami była równie ważna jak każdy dotyk. Tamtej nocy poczułam, że zaczynam ufać własnym emocjom, że mogę pozwolić sobie na przyjemność, na odkrywanie czegoś nowego, czegoś, co nie miało nic wspólnego z moim dawnym życiem. Była w tym wolność i intensywność, jakiej dawno nie znałam. A najbardziej fascynujące było to, że wszystko działo się krok po kroku, w tempie, które wyznaczałyśmy razem, subtelnie, powoli, zmysłowo. Obudziłam się z poczuciem, że coś we mnie się przesunęło na dobre. Nie była to już tylko ciekawość ani napięcie. To było świadome pragnienie bycia blisko Ani, w sposób, który nie potrzebował definicji ani etykiet. Leżąc w jej mieszkaniu, wsłuchiwałam się w dźwięki poranka i czułam spokój, który wcześniej był mi obcy. Po nieudanym małżeństwie bliskość zawsze kojarzyła mi się z wysiłkiem. Teraz była naturalna. Ania obudziła się chwilę później. Spojrzała na mnie z tym samym spokojem, jakbyśmy obie wiedziały, że nie trzeba niczego przyspieszać ani tłumaczyć. Usiadłyśmy przy stole z kubkami kawy, blisko, kolano przy kolanie. Rozmawiałyśmy o drobiazgach, ale pod tymi zwykłymi słowami pulsowało coś intensywnego. Świadomość, że każda chwila między nami jest wyborem, a nie obowiązkiem. Zaproponowała, żebyśmy spróbowały czegoś nowego, ale w bardzo prosty sposób. Żebyśmy skupiły się na odczuwaniu, nie na działaniu. Na tym, jak reagują nasze ciała, kiedy jesteśmy blisko, bez pośpiechu, bez celu. Ta propozycja była dla mnie zaskakująco odważna, bo wymagała pełnej obecności. Zgodziłam się, czując jednocześnie ekscytację i delikatny niepokój. Usiadłyśmy naprzeciwko siebie, bardzo blisko. Jej dłoń spoczęła na mojej, a ja zamknęłam oczy. Skupiłam się na oddechu, na ciepłe, które płynęło z jej dotyku. Każda sekunda wydawała się dłuższa, bardziej intensywna. Gdy otworzyłam oczy, nasze spojrzenia spotkały się bez wstydu. Była w nich ciekawość i czułość, ale też namiętność, której nie musiałyśmy nazywać. Zaczęłam mówić o tym, co czuję. O tym, że bliskość z nią jest inna, bo nie niesie ze sobą ciężaru oczekiwań. Ania słuchała, delikatnie przesuwając palcami po mojej dłoni, jakby każde słowo było potwierdzeniem, że idziemy w tym samym kierunku. Jej reakcje były spokojne, ale pełne znaczenia. Każdy gest był odpowiedzią. Zrozumiałam wtedy, że odkrywanie bliskości z drugą kobietą nie polega tylko na nowości. Polega na uważności, na tym, że mogę być sobą bez roli, bez schematu, który znałam z poprzedniego życia. To było wyzwalające i jednocześnie bardzo intymne.
Kiedy znów znalazłyśmy się blisko siebie, poczułam, że to, co przed nami, będzie wymagało odwagi, ale nie odwagi do ryzyka. Odwagi do czucia. I wiedziałam, że chcę zrobić jeszcze jeden krok dalej, już nie z ciekawości, ale z pragnienia, które było w pełni moje. Kiedy wróciłam do swojego mieszkania, cisza nie była już pusta. Niosłam ją w sobie inaczej niż po rozstaniu z mężem. Nie była ciężarem ani brakiem, raczej przestrzenią, w której mogłam spokojnie oddychać. Myśli o Ani nie miały w sobie niepokoju. Były ciepłe, osadzone w ciele, jak wspomnienie dotyku, który zostaje na skórze jeszcze długo po tym, gdy już go nie ma. Zrozumiałam, że ta historia nie była ucieczką od przeszłości ani próbą wypełnienia pustki. Była spotkaniem z samą sobą w nowym kontekście. Przez lata małżeństwa nauczyłam się funkcjonować według oczekiwań, reagować automatycznie, zamykać się w znanych rolach. Bliskość z Anią była inna, bo nie wymagała ode mnie niczego poza obecnością. Mogłam być niepewna, ciekawa, zmysłowa i spokojna jednocześnie. Spotykałyśmy się dalej, bez deklaracji i wielkich słów. Każde kolejne spotkanie było świadomym wyborem. Zauważyłam, że zaczęłam inaczej słuchać swojego ciała, bardziej ufać sygnałom, które wcześniej ignorowałam. Namiętność nie była już czymś, co należało osiągnąć albo udowodnić. Stała się naturalnym efektem bliskości, która rodziła się z uważności. Pewnego wieczoru powiedziałam Ani, że to, co między nami, zmieniło moje spojrzenie na intymność. Że nie wiedziałam, jak bardzo potrzebowałam takiej formy bycia razem, bez schematów i bez presji. Uśmiechnęła się wtedy i odpowiedziała, że dla niej ta historia też jest odkrywaniem. Nie tylko mnie, ale i samej siebie. Te słowa były dla mnie ważniejsze niż jakakolwiek obietnica. Nie wiedziałyśmy, dokąd to wszystko zmierza, i przestało to mieć znaczenie. Liczyło się to, co działo się pomiędzy chwilami. Spojrzenia, które mówiły więcej niż zdania. Cisza, w której nie trzeba było się tłumaczyć. Bliskość, która była nasycona namiętnością, ale nie gubiła delikatności. To było doświadczenie pełne zmysłowości, a jednocześnie głęboko osobiste. Dziś, kiedy myślę o tej historii, nie próbuję jej zamykać w definicjach. Była etapem, który pozwolił mi odzyskać siebie. Pokazała mi, że po nieudanym małżeństwie nie kończy się zdolność do pragnienia ani do bliskości. Wręcz przeciwnie, może się ona odrodzić w zupełnie nowej formie, bardziej świadomej.